Ogólnie, widzowie, było to tak. Chciałem zagrać z jakimiś randomami, bo myślałem, że to są prosy. Tak myślałem, nie? Tak jakby myślałem, no ja jestem prosem w tą grę, nie? Ale oni mają pełno hajsu, dlatego wydali pełno robuxów na tą grę. I nie uwierzycie co. Chłop chyba użył na nas nuka. Inne chłopy, typy nie miały revive'a, dlatego ja żem kliknął revive'a i tu jest takie autko. Piękne, co? Tak piękne, no tylko szkoda, <laughs> szkoda, <laughs> że nie mogę nim jechać. Tak jakby, no. Nie mogę nim jechać. Piękne autko. To wiem. Wezmę se grafiki zwiększę na maksa. Piękne auto. Piękne. Za Robuxy, no, ale piękne. No, wiecie, bym wam pokazał, jak się tym autem jeździ. Tylko w tym jest problem. Nie dość, że nie mamy paliwa, bo jakiś chłop tego nuka zrobił, to auto się tak zepsuło i nawet tego normalnie wysiąść się nie da. Klikam E i nie da się wysiąść w żaden sposób. Nawet nie mogę drzwi ruszyć. Nie mogę nawet tego kliknąć. Nawet mi się ręka nie wyświetla, aby to kliknąć. Spacja jak kliknę, to mi wychodzi, ale w taki sposób. No właśnie. I dlatego pamiętajcie, <laughs> że dużo, że... O, w ogóle, patrzcie na czat. Widzicie czat? Tu jest pełno rzeczy na czacie, widać, więc... O, wyszedłem z tego auta cudem. Więc jak widzicie, niektórzy są toksyczni, ale bardzo dużo robuxów mają i wydają na takie gry jak ta. Ładne auto, nie powiem, że nie. Tył jakiś zepsuty, ale ładne auto. No i no, chyba mieli też tą broń taką samą. Więc papa. Pa.